Dzień dobry Państwu w kolejnym odcinku Matiz z salonu. Dzisiaj relacja z drugiego letniego zlotu Classic Cars Legionowo. No i akurat podjechałem, bo z parkingiem jest problem, ale tutaj mamy już pierwsze samochody. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. No fajnie, że tutaj akurat sobie stanąłem <laughs> fartem jakimś, szukaliśmy miejsca. Oczywiście ty też jesteś, pewnie jesteś tam na zlocie. Tu jest Matiz. No i tutaj pierwsze klasyczne samochody, również Polonezik, piękny, biały, bardzo ładny, także do zobaczenia już tam na miejscu. I to już są pierwsze znaki zlotu. Świetne po prostu. Ekipy ubrane nawet fajnie. No, dzisiaj, proszę Państwa, to będzie większy zlot niż ten pierwszy. Już to widać. Ursusik. Ursus pojechał, a tutaj Mikrosik. No i Polonez. To proszę Państwa, rozpoczynamy przygodę. Tutaj jest dużo osób, dużo punktów do jedzenia, ale my przyjechaliśmy obejrzeć samochody. Więc zaczynam tutaj od tego Trabanta. Jeśli będzie jakieś Daewoo, zatrzymam się bliżej i oczywiście sfilmuję.
Nie opierałem się,
No piękne tutaj w środku. Mają ludzie jeszcze fajne samochody. Pochowane. Honda Legend. Trampek rower. Motorower. Jawa. Tutaj jest duży Fiat. Już się nauczyłem tutaj od naszego znajomego, że jak to jest szersze, to jest późniejsze. I od razu patrzę się na to zawsze. A to jest taki, powiedzmy nawet jak ten nasz znajomy ma, bo jeszcze to jest ten z pionowymi. To jest pogotowie ratunkowe. No takie to jest dla mnie standardowe było na ulicach, gdzie na to.
Naprawdę fajnie wyposażone. No i dalej lecimy. Tutaj jest coś starego. A to powrót do przyszłości. No to przenieśmy się w czasie. 85 do 55. No a nasz życzek już sobie pojeździł gdzieś daleko. Zobaczymy tutaj.
Ogarnąć te łapy jeszcze, bo tego jeszcze nie mam rozkminionego, nie będę musiał to.
Wiesz, jak to się robi? Zajebiście prosto. Tutaj jak masz mocowanie, to masz takie ucho przykręcane na dwie śruby do podłużnicy od spodu, nie?
No to ciekawe, ile to jest tutaj tych koni.
Tak.
Coś widać, że coś modzone.
No troszkę było z cenu.
No. A tak, tak, oczywiście, oczywiście. No i tutaj jakiś chyba dział umówionych Mercedesów.
Czasem tak jest, że skarby w garażu się
Tutaj coś się dzieje. Słuchaj, te Toyoty były bardzo dużo, bardzo dużo tych Toyot.
Tak, tych to tak, Corolli.
Ale potem jeszcze po tym model to też już był w Peweksach sprzedawany i w ogóle mocno dostępny.
Tak, tak.
Oczywiście za duże pieniądze. Kto miał taką Toyotę późniejszą tą po tym, to był gość, to kupę kasy kosztowało.
No to jest piękne. Podoba mi się. No i dalej polonezy, polonezy.
Ale gratuluję, że tak kolekcja się rozrasta, kurde, to fajnie.
Mój tata sprzedawał takie faworytki. No i naprawdę szły jak świeże bułeczki. Nie wiem, co to było LX, ale było trochę tych LX-ów, SX chyba, czy coś. W każdym razie liczyły się wersje. Naprawdę to chyba tam były elektryczne szyby, to było coś w ofercie. Teraz już mamy zawsze to w standardzie raczej. No, oprócz takich może małych samochodzików. To już coś nowocześniejszego, albo... Ale w każdym razie to tak samo ta Audi setka to też było tego dużo u nas. Amerykański krążownik. No jest dość długi, ale to nie jest z tych takich najdłuższych. Riviera. No to jest zawsze, to jest... Zajrzę do środka, bo to jest zawsze nietypowe. No, niesamowita jest ta deska. Słuchajcie, jak na żywo tutaj to jest nieźle. Dobra. I Volvo.
Tutaj to są same maluszki.
Dobrze, na pewno to nie będziemy bachorów, kurde. Nie ma, Mateusz, kompletnie. Piąta klasa, ale kurwa, głupia piąta klasa.
Taki złoty?
Cały czas jeszcze dojeżdżają.
Lincoln Continental.
Czy jeszcze jakiś rząd żeśmy nie obeszli?
W środku może być, to możemy tam wyjść.
Ten drugi jeszcze, ten amerykański, dobra.
Jeszcze jedna informacja, jeżeli komuś zaginął piesek, to przypomnę, że do Witejki. Duży piesek maści biszkoptowej. Jakby komuś zaginął piesek, to pies, dosyć duży pies z kolczatką na szyi, maści biszkoptowej.
Tutaj trochę amerykańskich samochodów.
To jest ładna Impala. Chevy Impala.
Zastanawiam się naprawdę, jak to by było teraz nawet w Ameryce jeździć takim. Już tam też już parkingi pomniejszone są.
Moi drodzy, pani Hernik zapraszana do Witejki. Pani Hernik zapraszana do Witejki.
Zmieniła coś, zapraszamy
Nie, mój kolega ma tego Mustanga, tego, którego Robert w ogóle to samochód. No nie wiem, no ale ja tam w środku damy, to nie z zewnątrz ładnie jest, ale w środku.
Nie wiem, czy odnawiana ta tapicerka, ale ładna. Dobra. To chyba już będzie.
Motor z Trabanta.
To widziałem, tak. Tu jeszcze ten policyjny. Dużo polonezów, maluchów. Pojawiają się trabanty.
Ej, to już przyjedź tutaj na motorze.
Jeździłem takim tylko kapliczka oczywiście. Ssanie na linkę, zapalanie i ogrzewanie włączane przy tylnej kanapie. A tutaj samochód, który w tamtym okresie chciałem zawsze mieć. Celica. Jeszcze jak Carlos Sainz tam odnosił sukcesy na niej, to wtedy chciałem ją mieć, ale wyszło na to, że miałem później troszeczkę <coughs> Później trochę miałem Forda Probę. No tutaj szpachelka widać, no ale w tym wozie to raczej zawsze będzie.
Jakby się pogoda zmieniała, chciała zmienić.
Dużo polonezów. Tutaj nasz kolega, pozdrawiam.
Pociąg, relaks, BMW serii 3 po szeregu E30 dawno odjechał w siną dal. A taka E30, szczególnie w kabriolecie i z sześciocylindrowym silnikiem, bo jest to 335.
Idę w pościgu tego policyjnego Lanosa. To będzie tutaj na czarnych Lanos. Młode chłopaki. No fajnie. Jedyny przedstawiciel Daewoo chyba.
Przyjechali, wyjeżdżają.
Nie, to teraz to stary.
Proszę Państwa, kończę tutaj już bycie na tym zlocie. Jest fajnie, on cały czas trwa. Chcę jeszcze wrócić na finał Ligi Narodów Polska-Włochy w siatkówce, więc będę się stąd ewakuował, ale fajny zlocik. I to był jedyny Daewoo, który tutaj został, który był tutaj na placu. I to też przyjechał później. Samochodów jest trochę, jest dużo różnorodność, ale też również dużo polonezów i maluchów. Ale naprawdę, naprawdę tutaj jakiś klub Volvo. Tu są różne działy sprzedaży różnych gadżetów. Czekamy na modele Matiza. Tutaj kolega z miniatur, chyba już nie pamiętam z jakiej grupy, ale zbudował na razie Lanosa i ja już go, proszę Państwa, zakupiłem. Czekam na odbiór. Zobaczymy, czy to wszystko będzie, czy po prostu dostarczone. Hot Wheels. Proszę Państwa, ja już kończę. Jeszcze dojeżdżają nawet inne samochody tutaj. Garbusik na ulicy. O, drugi. Dwa garbusy w jednym miejscu, proszę bardzo. Chciałem powiedzieć, że zlot jest fajny. On wciąż trwa, także jak ktoś tam przyjedzie nawet o godzinie 14, to zastanie mnóstwo samochodów. I tak, podsumowując, niestety klasycznej dziewczyny nie można było tam spotkać, bo nie widzieliśmy po prostu.
Nie ma odsadu, więc to
Proszę Państwa, jeszcze chwilę tutaj, jeśli dziewczyna klasyczna się nie pogniewa, to pokażę ten samochodzik. A tutaj obserwuj. Oczywiście, że obserwuję. I tutaj jest ze mną kolega, który zacznie obserwować lada moment, jak pójdzie do domu. Ale słuchajcie, kiedyś ja znałem Golfy GTI, to miały takie czerwone wstawki. Ten jest takim sliperem, nie wiem jak to nazwać, bo nawet siedzenia nie ma nic po prostu.
Nie odróżnia się, tak jak dla mnie to byłby zwykły, gdyby nie był ten znaczek po prostu uwidoczniony na tylnej klapie. Oponki niezłe z felgami. Felgi są bardzo ładne i dużo dają temu samochodowi. No tutaj jest on do ogarnięcia, ale to chyba nasza dziewczyna mówi, że ona będzie to robiła. Widziałem ostatnio filmik na Facebooku, gdzie w tego Golfa zostało wsadzone pełno narzędzi. Pewnie do ogarniania, bo coś tam też mówi, że będzie sobie robiła tutaj ten samochód. No bardzo fajnie. Jest baza świetna. Rdzy generalnie nie widać. Jedynie trochę tam maskę chrupie. Tutaj ten prawy błotnik. To chyba trzeba było mocną polerkę zrobić. Coś on jest jakby sztuczny. Pozdrawiamy Girl Classic. Klasyczna motoryzacja okiem dziewczyn. No niestety nie spotkaliśmy się. Chodziliśmy po placu, ciebie nie było tam. Może jadłaś, może odpoczywałaś, bo... Także pozdrawiamy i do następnego razu.